Łukasz, przegrywamy na inaugurację z Górnikiem Łęczna 1-0. Troszkę pechowo, bo to jednak my byliśmy stroną dominującą. Bramka w doliczonym czasie gry i możecie mówić naprawdę o sporym pechu.
Tak jak mówisz, ta porażka nas boli i myślę, że będzie nas boleć podwójnie dzisiaj, bo to pokazuje, jaka piłka jest okrutna. Pokazaliśmy dzisiaj jako Beniaminek z drużyną, która grała w tamtym sezonie baraże o Ekstraklasę, że można. I myślę, że z przebiegu całego spotkania byliśmy, nie boję się powiedzieć, zdecydowanie lepsi. Mieliśmy bardzo klarowne sytuacje, stuprocentowe, kilka razy bramkarz wybija piłkę z linii. No i niestety przegrywamy. W piłce liczą się punkty, się Łęczna ich zdobyła, może musieliśmy zapłacić takie frycowe. Boli to, bo każdy, kto był, każdy, kto oglądał, wie, że nie powinniśmy przegrać, a myślę, że powinniśmy wygrać, no ale taka jest piłka.
Mhm. Rok temu też inauguracja z GKS-em Jastrzębie na wyjeździe. Trener mówił, że wyszliście mocno sparaliżowani. Dzisiaj tego paraliżu nie było widać. Wyszliście jak na równy z równym z rywalem, który w tamtym sezonie rywalizował w walce nawet o Ekstraklasę. No i tak jak wspomniałeś, byliście zdecydowanie lepszym zespołem.
Tak, mówiliśmy sobie w szatni, że to, gdzie jesteśmy, to nie jest przypadek. Zrobiliśmy to dwa awanse z rzędu, więc sobie powtarzaliśmy, że musimy po prostu grać to, co potrafimy, bo jesteśmy naprawdę dobrą drużyną. No i dzisiaj to pokazaliśmy, ale w piłce trzeba strzelać bramki. Myślę, że gdybyśmy strzelili jedną z tych, co mieliśmy w pierwszej połowie, by nam się grało dużo łatwiej i zaraz może byśmy dołożyli kolejną. No nie strzeliliśmy, dostaliśmy bramkę w ostatniej praktycznie akcji meczu i musimy wyciągnąć wnioski. Za tydzień mamy mecz w Legnicy i będziemy na pewno mądrzejsi o to, co dzisiaj było. Na pewno jest dużo pozytywnych wniosków, ale też pewnie coś do poprawy, bo skoro się nie wygrywa mecze, to coś trzeba poprawić. Dzisiaj jeszcze na pewno będziemy o tym myśleć. Jutro, pojutrze to przeanalizujemy i zaczynamy misję pod tytułem Miedź.
Dzięki.
Dzięki.